Witam. Dzisiaj powiem Ci, jak pożądanie będzie pchało Cię do przodu. I dzisiaj będzie o tym, żebyś się nie masturbował i powiem Ci dlaczego, ale z innej strony. No wyobraź sobie, że od przykładowo tygodnia, miesiąca, no nie uprawiałeś seksu. No i zobacz, ciśnienie w tobie będzie narastało. Będziesz się denerwował, będziesz po prostu kipiał testosteronem, będzie noga ci latała, będziesz nerwowy i tak dalej. I to nie jest nic złego. To nie jest nic złego. Wykorzystaj tą moc, tą siłę, żeby zrobić coś pożytecznego dla siebie. No i świat gdzieś tam nam promuje, że jak jesteś gdzieś tam naładowany, to rozładu-, rozładuj się i tak dalej, odpal se pornola i tak dalej, i tak dalej. I to jest złe. I to jest złe, bo ja ci powiem tak o. Jeśli przykładowo oduczysz się samogwałtu, to zaczniesz robić rzeczy, które, jakby to powiedzieć, normalnie byś nie zrobił. Właśnie to podniecenie seksualne jest, jakby to powiedzieć, motywatorem do podchodzenia. No i teraz zobacz. W momencie, gdy narasta w tobie to ciśnienie, masz przykładowo cztery czy pięć numery. No nie, cztery czy pięć numery do dziewczyn, których przykładowo nie zadzwoniłeś. No i albo przykładowo masz y, numer do dziewczyny, z którą się pokłóciłeś, no nie? Olałeś ją, zaorałeś i po prostu nie odzywacie się do siebie, no nie? No i teraz zobacz, w momencie, gdy na przykład to nie poznałeś ostatnio jakiejś nowej dziewczyny, no nie? No to w tym momencie, gdy masz parcie na seks, to powinieneś to wykorzystać na swoją korzyść, czyli olać to, co tam ci w głowie siedzi, te twoje e, fochy i tak dalej, i powinieneś wziąć telefon w tym momencie i po prostu zadzwonić do tej dziewczyny. Zadzwonić w tym stanie, rozumiesz? W tym stanie. I powiem ci tak, gdy przykładowo gdzieś tam mam przerwę od seksu tydzień, dwa, to już mnie roznosi, no nie? Już mnie roznosi. I wiesz, co ja robię? Ja po prostu odzywam się do dziewczyn, które na przykład wziąłem numer, nie wiem, miesiąc temu i jeszcze nie zadzwoniłem, po prostu odpalam sobie książkę, po prostu tak mnie nosi, no nie? Na przykład jestem wieczorem i sobie dzwonię do tych dziewczyn, rozumiesz? Dzwonię.
Dzwonię, nawet dzwonię do dziewczyn, które e, mnie znienawidziły, no nie? Do których miałem się odezwać, a się nie odezwałem, ona się nie odezwała i po prostu fajne rzeczy się dzieją. Dzwonię też do dziewczyn, z których czasem, które zostawiłem, porzuciłem i naprawdę dzieją się fajne rzeczy. Fajne takie, że czasem dziewczyna odbierze. Odbierze, pomarudzi, powyzywa, że dlaczego się do mnie odzywasz, co ty tego, jak śmiesz gdzieś tam do mnie dzwonić, e, w ogóle po tym, co mi zrobiłeś i, i tak dalej, ale ona to z siebie wyrzuca. Po chwili powie, wiesz co, ja nie wiem, czy ja się chcę z tobą spotykać jeszcze, ja nie wiem, czy ja powinnam rozmawiać z tobą, czy nie powinnam się rozłączyć. I ona nawija, rozumiecie? I koniec końców czasem jest tak, że dziewczyna przychodzi na to spotkanie, rozumiecie? Przychodzi na to spotkanie. Albo przykładowo wziąłem numer do mm, dziewczyny, ona powiedziała, że jest tam lesbą i tak dalej, no nie, spoko. No i przykładowo minął miesiąc, dwa, no akurat gdzieś tam e, byłem wolny, miałem te przykładowo e, chcicę, jakby to powiedzieć. Wziąłem telefon, zadzwoniłem do niej, powiedziałem, słuchaj, wiesz co, jak chcesz, możesz z koleżanką przyjść razem na spotkanie, będzie fajnie, no nie? I tak dalej. No i przyszła z koleżanką, no nie? Spoko. I to pcha cię gdzieś tam do przodu, rozumiesz? Tak samo e, przykładowo idziesz ulicą, idziesz ulicą, no i przykładowo od kilku tygodni no nie uprawiaj seksu, to jak widzisz super ładnie wyglądającą dziewczynę, super ładnie wyglądającą dziewczynę, to biegniesz do niej, rozumiesz? I to jest dobre, bo ona widzi, że kipi z ciebie ten testosteron, no nie, po prostu nawet będziesz bardziej walczył, rozumiesz? Ona powie, mam chłopaka, olać twojego chłopaka, no nie, coś tam powiesz, to nie, bo będziesz po prostu, będziesz walczył, rozumiesz, będziesz po prostu, dasz siebie wszystko, po prostu, bo to w tobie, to w tobie pożądanie jest tak duże, że tak naprawdę no przeginasz, no nie, ale przeginasz w tą dobrą stronę, rozumiesz? W tą dobrą stronę. Tak samo zobacz, inny przykład. Przed spotkaniem walisz konia. No to jest najgorsze, co może być. Jak, jak ktoś ci tam mówi, że przed spotkaniem powinieneś sobie ulżyć coś, to jest w ogóle idiota. No nie, no nie. Bo w momencie, gdy ty zmasturbujesz się przed spotkaniem, nie wiem, godzinę, dwa, no to jak ty pocałujesz tą dziewczynę? No ty będziesz siedział, będziesz nawijał, rozumiesz? Ty będziesz siedział i będziesz nawijał, bo będziesz wyładowany. A to właśnie chodzi o to, żebyś na spotkanie szedł Napalony! Rozumiesz? Napalony. Idziesz i po prostu już na, na dzień dobry już po prostu musisz pocałować tą po prostu, po prostu. Rozumiesz? Tak samo siedzisz na spotkaniu, gadasz, no nie, noga ci lata, cyk, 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 no nie, ona już widzi, no nie? I za chwilę bum, ją całujesz i rozumiesz? Przemawia za ciebie instynkt. I to jest super. I to jest okej. I to jest okej. Tak samo jak przykładowo dziewczyna. Jeśli dziewczyna przychodzi przed spotkanie i dzień wcześniej sobie zrobiła palcówkę, no nie, no to ona też będzie taka, nie będzie się chciała pogadać, co ty robisz, no nie? To samo w momencie, gdyby dziewczyna nie uprawiała seksu przez dwa tygodnie, miesiąc, to uwierz mi, na tym spotkaniu, to ona, to jej by wszystko latało. Wszystko, ona by tak siedziała. I dlatego dużo dziewczyn, które przykładowo mm, nie uprawiało seks już od jakiegoś tam czasu, przychodzi na spotkanie i gościu się za nią nie zabiera, to ona już się nie chce z nim więcej spotkać. Bo ona tak siedzi, ona siedzi po prostu jak taka stara babcia z delirką siedzi, no nie? No po prostu gościu, zabierz się za mnie, bo już moja, moja bułka, <laughs> moja bułka już nie wytrzymuje. A ty siedzisz i gadasz. Jejku, no ile będę czekać, a tu już, już po prostu już cieknie, a ty co? Rozumiecie? To jest dobre właśnie. To jest dobre, że tak się dzieje. Właśnie złym jest to, że wmawia się ludziom, że jak jest, masz podniecenie czy coś, ty musisz sobie ulżyć, wchodzisz na stronę z pornolami, se ulży. Nie, właśnie i to zabija w tobie później to działanie, rozumiesz? I powiem ci tak, powiem ci nawet tak, że nawet jeśli masz, nie wiem, dwadzieścia lasek na Insta, dodałeś i tak dalej, to powiem ci tak, jeśli masz ochotę, no, dokonać samogwałtu, to powiem ci, lepiej już weź teraz ten telefon, wyślij do wszystkich dziewczyn, hej, spotkajmy się jutro, spotkaj, do dziesięciu, kopiuj, wklej, zrób to i zobaczysz, co się stanie, rozumiesz? To już lepiej w tą stronę. Jako że gdzieś tam, no nie, nie jestem zwolennikiem umawiania się przez pisanie, ale wolę, żebyś napisał propozycję spotkania, niż żebyś miał teraz odpalić pornola i po prostu sobie ulżyć. Z dwojga złego lepiej w tą stronę. Rozumiesz? Napisz, odłóż telefon i tak dalej i zobacz, co się stanie. I może któraś powie, wiesz co? Jasne, nie ma sprawy. Możemy się spotkać. Bum! I w tym momencie nie ma, że Odpalasz pornola jej. Nie. Wyczekasz, czekaj, czekaj, czekaj i jutro na spotkanie, czy pojutrze, stary, idziesz z tą energią, no nie? I po prostu, i uwierz mi, że twoje spotkania będą takie, jak powinny być. Naprawdę. Bo ty nie wytrzymasz, rozumiesz? Laska przyjdzie, z dekoltem wywali i tak dalej, po prostu nie wytrzymasz, nie wytrzymasz, rozumiesz? To ci pomoże. To ci właśnie pomoże. Ten instynkt, to podniecenie, ten testosteron, to niewyładowanie, to jest po to i ci to pomoże, no nie? Naprawdę. Będziesz patrzył na nią tak po prostu z pożądaniem, będziesz na nią patrzył i po prostu będziesz o nią myślał i po prostu będziesz to robił. Ona już się będzie nakręcała, ona już się będzie nakręcała samym tym, że się tak na nią patrzysz. Będziesz patrzył na jej biust, no nie, gdy będziesz, to jest spoko, nie będziesz się tym peszył, będziesz się zamyślisz i ona już będzie widziała, masakra. Jeśli ona przykładowo przejmie twój stan, no to za chwilę będziecie się całowali, aż w końcu może wylądujesz w łóżku, no nie? Naprawdę. Także zaniechaj masturbacji, bo to jest złe. Naprawdę to jest złe. Bo zazwyczaj jest tak, dobra, masz ciśnienie, zjedziesz sobie i zazwyczaj, dobra, to jutro już nie podchodzę, nie odpalam sobie Fortnite'a, pogram sobie, nie, no miałem iść jutro, ale nie chce mi się, jutro będzie za gorąco, nie, nie, nie idę, no nie, no, mm, nie, po, po, pojutrze, no nie, i tak dalej. I dlatego większość gości nie podchodzi, bo nie ma nawet tej motywacji, no nie, zabijają ją w domu przy pornolach. W momencie, gdy ty się przemęczysz, po prostu będziesz cały siedział, wariował, masakra, nie wytrzymuje, no i to ty zaraz wyjdziesz z domu, pójdziesz. Będzie szła jakaś, nie, nawet będzie troszkę gorsza, ale zagadasz, no nie? Zagadasz. I zobaczysz, jak po chwili, jak dużo lepiej będą dziewczyny na ciebie reagowały, bo będziesz po prostu miał w sobie tą właśnie energię. Moc, <laughs> energia. Będzie wszystko. Naprawdę. I uwierz mi, że będziesz miał dużo większe efekty. Bo pode, załóżmy, zjechałeś sobie dzień wcześniej, podchodzisz do dziewczyny, cześć, ładna jesteś. Aha, dobra, trzymaj się. Już nie, już nie mam siły, już nie, już jestem zmęczony fizycznie, psychicznie, nie. Uff, to dla mnie za dużo. No i po prostu będziesz takim wrakiem, no nie? Przecież to na ulicy widać, ile gości gdzieś tam e, wali gruchę, no <laughs> nie, non stop, co, bez mocy, bez energii, bez takiej witalności w sobie, no nie? Także popęd seksualny to jest czymś naturalnym, naprawdę, to jest dobrze, to się w tobie zbiera.
I idziesz, po prostu wyrywasz. I one to widzą. I one to widzą, że dlatego zobacz, siedzisz z dziewczyną i ty nie wytrzymujesz i się za nią zabierasz. I ona to widzi. W najgorszym wypadku ucieka. <laughs> Ewentualnie przyjdzie już na kolejne spotkanie. Ja naprawdę wiele rzeczy, wiele rzeczy dzięki temu no, zrobiłem i dzięki temu no, nie jedną dziewczynę gdzieś tam no ostro zaspokoiłem, delikatnie mówiąc. Naprawdę. W momencie, gdy przykładowo byłem jakimś gówniarzem, szedłem na spotkanie wyładowany, to te spotkania były przegrane. Przegrane już na starcie, bo gadałem, gadałem, gadałem. No ale to skorygowałem, no nie? Naprawdę. I to będzie przejawiało się we wszystkim. Będzie to przejawiało się to, jak się poruszasz, będziesz miał więcej mocy w gadaniu i tak dalej, i tak dalej. Zobacz sami sobie, będziesz bieg, no nie? Będziesz bieg. Będziesz spotykał się z dziewczyną, ale nie będzie chciała się z tobą przykładowo jeszcze e, stukać, no nie? No to stary, będziesz leciał do innej dziewczyny. I będziesz się z pięcioma naraz spotykał i sobie e, wybierzesz tą, która już się z tobą przykładowo no, stuka, no nie? A resztę odrzucisz. Bo po prostu tamte ciebie nie chcą zaspokoić, yy, za długo czekasz, a ta w porządku zna, yy, widzi, no nie, ona też gdzieś tam nie może wytrzymać i się dopasowywujecie, no nie? Naprawdę. A dlaczego ona nie może wytrzymać? Bo siedzi i się masturbuje. Masa dziewczyn się masturbuje. Bo dziewczyna ma jeszcze, jeszcze większe napięcia, przed okresem ma napięcie i tak dalej, w okresie ma napięcie, no nie? I jeśli przykładowo ona sama się zaspokaja, no to później się, się dziwisz, że na spotkaniu się nie chce całować i tak dalej, no nie? Czyli jednym słowem jest coś z nią nie tak, jest uzależniona od masturbacji. Nie chcesz takiej dziewczyny. Nie chcesz. Bo ona będzie się z tobą stukała, później pójdzie tak samo jak faceci, pójdzie do pod prysznic i się tam zjedzie i no. Tak nie może być. Naprawdę. Dlatego no mówię, przestań się masturbować i wykorzystaj tą energię, tą moc na wyrywanie, działanie, stukanie. I na koniec, i na koniec, bo już miałem kończyć, ale ci powiem, czasem jest tak, że przychodząc na spotkanie naładowany, no nie, po prostu już nie możesz wytrzymać. Już nie możesz wytrzymać, a spotykasz się z tą dziewczyną przykładowo dwa tygodnie i po prostu i Całowanie ci nie wystarcza, całowanie ci nie wystarcza. I po prostu dziewczyna to widzi. Dziew- a dziewczyny mają w sobie masę empatii i tak dalej. Jeśli ta dziewczyna naprawdę e, no, do ciebie coś poczuła, no to jeśli jej powiesz, że nie możesz już wytrzymać, no nie, nie możesz, to powiem ci, to od biedy zrobi ci loda, naprawdę. No powiem ci, to jest jeden z takich, jak byłem dużo młodszy, no nie, jak byłem gówniarzem, to mówiłem, że ja już naprawdę nie mogę wytrzymać, no nie, no jejku, ja wrócę do domu i ona, że no to sobie weź tam zjedź. Ja mówię, no przestań, no nie, nie będę robił samogwałtu i tak dalej, no nie. I brałem ją za rękę czasem gdzieś tam w krzaki, w lesie, kocyk i laska po prostu robiła loda, no nie, pierwszy raz, pierwszy raz ciężko, gdzieś tam kombinowała, bo za bardzo nie umiała i tak dalej, ale po prostu dochodziło do czego miało dojść i naprawdę dziewczyny, jakby to powiedzieć, no, no, dziewczyny są takie, że jeśli widzą, że no czegoś będziesz bardzo chciał, no i to naprawdę, no zrobi to, no nie? A naprawdę i znam dziewczyny i tak dalej i nawet jeśli nie będzie chciała jeszcze uprawiać tego seksu, bo przykładowo będzie dziewicą czy coś i tak dalej, ale zobaczy, że po prostu nie możesz wytrzymać, jesteś naładowany i tak dalej, jej no powiedz, powiesz jej to i tak dalej, to uwierz mi, no od biedy ściągniesz spodnie i ci ręką tam e, zjedzie i tak dalej i uwierz mi, że ona będzie też zadowolona, że e, gdzieś tam nie masturbujesz się do jakichś innych silikonowych lasek, tylko że on, ona ci to zrobiła i naprawdę często, no teraz to już starsze gdzieś tam laski, to powiem ci od razu wjeżdżam, no nie, ale ogólnie, no jak byłem gówniarzem, młodziutkim, <laughs> to mówię, to wchodziło, no nie? No teraz jak czasem jak poznam jakąś dziewicę, no to powiem ci, wejdzie, no nie, naprawdę wejdzie, bo po prostu to po mnie widać, że ja nie mogę wytrzymać i ona po prostu boi się, że, że, że pójdę do jakiejś innej i naprawdę to jest też taki trik na zrobienie loda, no nie, ale to nie jest taki trik jakiś oszukany, tylko po prostu ona widzi naprawdę, że ty już nie możesz wytrzymać, no i gdzieś tam zaczyna ci się adaptować i tak dalej, no i, i wchodzi, naprawdę wchodzi, także nie bój się mówić, no nie, czego ci potrzeba, no nie, no kobieta, no zazwyczaj, no ulegnie, no nie, one, jeśli jej zależy, no nie, spotyka się z tą, to uwierz mi, że no pójdzie na to, no nie, jeszcze mi się nie zdarzyło, no czasem mówiła, mówi, no nie zdarzyło mi się naprawdę, no bo jeśli naprawdę będziesz bardzo chciał, to kobieta, dziewczyna, no zrobi to, no nie, nawet jak będzie marudziła, to ściągniesz e, spodnie, laska zobaczy pierwszy raz w życiu węża, no nie, no i już gdzieś tam go złapie i uwierz mi, że uklęknie, także tyle. Mam nadzieję, że zrozumiałeś, trzymaj się i do usłyszenia.